Z tej strony Agnieszka Zielnik. W tym filmie sobie porozmawiamy o tym, dlaczego uważam, że praca na etacie nie rozwija, zabiera kreatywność i zabiera zapał. Otóż czytałam sobie wiele historii ludzi, którzy zanim otworzyli swoje własne firmy, zanim stali się przedsiębiorcami, pracowali tak jak większość na etacie, no bo jakby wiadomo, jakoś trzeba zacząć, tak? No i właśnie oni, większość z nich miało jedną główną wspólną cechę, a mianowicie taką, że większość z nich mówiło właśnie, że praca na etacie zabrała im dużo życia. Jasne, może na pewno zdobyli jakieś doświadczenie, bo wiadomo, każda praca czegoś uczy. Ale oni mówili właśnie coś takiego, że po prostu pracując tam czuli się nie do końca komfortowo, czuli się, że ich zapał gaśnie, czuli się cały czas gaszeni, czuli się tacy niedopasowani, po prostu tacy inni. I ja doskonale znam to uczucie, bo pamiętam już od czasów gimnazjalnych czułam się inna. W tym sensie, że większość paliło, chlało, ćpało też czasami, chodzili na imprezy, co weekend do klubu, po prostu zalewali się w trupa, a mnie nigdy to nie interesowało. Ja zawsze chciałam osiągnąć coś w życiu, zawsze chciałam czegoś więcej od życia. Dlatego już jakby to poczucie takiej inności, poczucie takim niedopasowanym do społeczeństwa jakby towarzyszyło mi już od 16 roku życia, czyli można powiedzieć, że, przepraszam, od 14, czyli można powiedzieć już, że 9 lat. Także no sporo okres czasu. Ale właśnie uważam, że osoby właśnie, które czują się inne, którym dokuczają rówieśnicy, których rówieśnicy nie rozumieją, to zauważyłam historię ludzi sukcesu, że właśnie oni byli prześladowani w szkole, czy się z nich naśmiewano, to zauważyłam, że oni najwięcej później w życiu osiągają, dlatego że wiedzą, czego chcą, mają swój konkretny cel i do niego dążą, bez względu na wszystko. Liczą się z tym, że będą przeszkody, że będą ich krytykować, że mogą mieć chwilę zwątpienia, ale pomimo tego idą cały czas dalej. Dlatego uważam, że nie warto pracować do końca życia na etacie, robić do emerytury, tylko po prostu jeżeli chcesz się sprawdzić, nie wiem, zdobyć doświadczenie, jak to wygląda, naprawdę się przekonać, że praca na etacie nie rozwija, zabiera ci tylko twój nieograniczony potencjał, bo każdy z nas rodzi się z nieograniczonym potencjałem, więc po prostu zatrudnij się, jeżeli masz 18-19 lat i przekonaj się, czy to, co mówię, to jest prawda. Według mnie jest to prawda, dlatego że sama tego doświadczyłam i nie wymyślałabym sobie tego od tak. Poza tym wielu przedsiębiorców o tym mówi, że praca na etacie to jest wymysł socjalistów, to jest wymysł państwa po to, żeby mieć tanią siłę roboczą, żeby mieć niewolników, żeby po prostu ktoś ich utrzymywał, żeby później sobie latali samolotami byle gdzie z całą swoją rodziną.
Jest po to, żeby manipulować społeczeństwem i też straszą w ten sposób społeczeństwo, bo wiadomo, jak się społeczeństwo straszy ludzi, to ludźmi, którzy się boją, są w nieustannym strachu, w nieustannym poczuciu zagrożenia, łatwiej jest z takimi osobami manipulować. Także to by było na tyle, jeżeli ten film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Życzę Wam pozytywnego dnia, trzymajcie się, hej!